Hej, tu Juszes, odkąd tylko zrobiło się chłodniej w Polsce, to czy to na Instagramie, czy na YouTubie, przy każdej możliwej okazji piszecie mi, jak bardzo zazdrościcie mi, że mieszkam w Hiszpanii, nie muszę chodzić w kurtce, mam ciepło i tak dalej. Pomyślałam więc, że dziś na osłodę tej waszej zazdrości i tęsknoty za ciepłymi dniami opowiem trochę o rzeczach, które wcale nie są takie fajne w Hiszpanii. Wiadomo, żaden kraj nie jest idealny, Hiszpania nie jest tutaj bynajmniej wyjątkiem i jak każde inne miejsce na ziemi ma swoje wady i zalety. I w tym filmie opowiem Wam właśnie o 5 w moim odczuciu najgorszych rzeczach, zjawiskach, zwyczajach, jeśli chodzi o Hiszpanię. Zapraszam gorąco do oglądania. Pierwszą rzeczą, która przyszła mi na myśl, kiedy myślałam o nagraniu tego filmu, zdecydowanie był stosunek Hiszpanów do alkoholu i jazdy samochodem. Mianowicie z moich obserwacji wynika, że jest to bardzo niestety powszechne zjawisko, iż dla wielu osób tutaj nie jest w ogóle żadnym problemem przyjechać samochodem na miasto, wypić drinka, 2 albo 3 i wrócić samochodem do domu. Ja sama nie jestem co prawda kierowcą, ale jeżeli chodzi o moich polskich znajomych, to nawet jeżeli ktoś chciał wyjść i wypić jednego drinka czy jedno piwo, to samochód już zostawiał w domu i na miasto przyjeżdżał taksówką czy jakkolwiek inaczej, autobusem. I to, co mam okazję zaobserwować w Hiszpanii, dla mnie jest po prostu szokujące, jak wiele osób właśnie po spożyciu alkoholu decyduje się na to, aby wsiadać do samochodu czy na motor i w takim stanie jechać. I jakiś czas temu właśnie rozmawiałam z kolegą i pytałam go, jakim cudem on nie boi się tak postępować, nie boi się po pierwsze o własne bezpieczeństwo, ale też nie boi się jakichś konsekwencji prawnych. No i odpowiedział mi, że co prawda jakiś czas temu został zatrzymany przez policję, ale policja puściła go bez żadnych konsekwencji i że w ogóle nikt tutaj na to aż tak bardzo nie zwraca uwagi, trochę przymyka się na to oko. Być może wynika to z tego, że w Hiszpanii dozwolone jest prowadzenie auta, jeżeli ma się pół promila alkoholu we krwi. Jednak wydaje mi się, że niektórzy zdecydowanie nadużywają tego prawa i jeśli byłabym kierowcą, to zdecydowanie nie czułabym się bezpiecznie na hiszpańskich drogach. Zwłaszcza jeżeli mówimy tutaj o takich porach weekendowych, wieczorno-porannych, kiedy bym wiedziała, że ludzie wracają z imprez i jest taka możliwość, że część z tych osób coś tam sobie wypiła. Drugą kwestią, którą chciałabym poruszyć, jest fakt, że w Hiszpanii jest ogromna ilość żebraków. Na początku, kiedy tutaj przyjechaliśmy 2 lata temu, to mnie po prostu na każdym kroku chwytało za serce, kiedy widziałam osoby z tymi poruszającymi tabliczkami, tam było wypisane, że albo ktoś stracił pracę, albo że jest niepełnosprawny, że ma tyle i tyle dzieci i nie ma co jeść, nie ma gdzie mieszkać i tak dalej. Zaraz sięgałam po jakąś monetę i miałam ochotę wszystkich obdarować. Muszę Wam jednak powiedzieć, że moje stanowisko w tej kwestii całkowicie się zmieniło, ponieważ Problem w Hiszpanii polega na tym, że tych żebraków jest tutaj tak wiele, ponieważ bardzo wielu z nich to po prostu są oszuści, którzy żerują na współczuciu innych ludzi, przede wszystkim żerują na naiwności turystów. I chciałabym Wam opowiedzieć właśnie o kilku sytuacjach w tym miejscu, które sprawiły, że kompletnie straciłam zaufanie do jakichkolwiek żebraków i nikogo już nie wspieram swoją jałmużną. Mieszkając dłuższy czas tutaj w centrum Alicante, właściwie znałam już na pamięć wszystkich tych żebraków, który siedział przy której ulicy. I pierwsza sytuacja, która miała miejsce, która wzbudziła moje podejrzenia, to fakt, że zauważyliśmy, iż jeden żebrak, który miał swoje stanowisko niedaleko naszego mieszkania, codziennie wieczorem zamawiał taksówkę. Wsiadał do niej i gdzieś jechał. Tak jakby wiecie, 20, kończę pracę, wsiadam w taksówkę, wracam do domu. No więc już się zapaliła taka czerwona lampka, że skoro ktoś jest tak bardzo potrzebujący, to chyba raczej wracałby do domu pieszo, autobusem, ale raczej nie taksówką. Więc jak się okazuje, ten delikwent nie był wcale aż taki biedny, skoro mógł sobie na to pozwolić. Druga sytuacja miała miejsce w sklepie, gdzie właśnie rozpoznałam pana, który zawsze stał pod pobliskim sklepem spożywczym, właśnie z tabliczką, że nie ma pracy, potrzebuje pieniędzy, bla bla bla. No i ten pan stał przede mną w kolejce do kasy i kupował kabel HDMI. Więc wydaje mi się, że jeżeli ktoś kupuje kabel HDMI, czyli posiada komputer, posiada telewizor i jeszcze potrzebuje kabla, żeby to ze sobą połączyć, no to chyba jednak nie jest aż tak bardzo potrzebujący. Jeżeli ja komuś daję swoje pieniądze, to chciałabym wierzyć, że wydaje naprawdę na jedzenie, na jakieś podstawowe wydatki, na swoje dzieci, a nie na takie zachcianki jak kabel HDMI. I trzecia sytuacja, która mi się przydarzyła, kiedy byliśmy w restauracji i jedliśmy sobie jedzonko, nagle podszedł do nas pan ubrany w jakieś takie łachmany, bez zębów. Właśnie powiedział, że jest po prostu bardzo głodny i czy możemy podzielić się z nim swoim jedzeniem. I wydaje mi się, że kiedy podchodzi do nas ktoś potrzebujący i prosi nie o pieniądze, ale właśnie o jedzenie, to jest zdecydowanie taka sytuacja, która najbardziej chwyta za serce i no aż trudno odmówić, tak? Dlatego ja już chciałam powiedzieć, że tak, proszę bardzo, proszę coś sobie wziąć ze stołu, ale w tym momencie przybiegł kelner i po prostu odgonił tego żebraka jak jakiegoś, nie wiem, bezpańskiego psa. I ja oczywiście popatrzyłam na tego kelnera z niesmakiem, takim w ogóle wow, co z pana za dupek, co pan robi. No ale kelner szybko nam wytłumaczył, że dobrze zna tego delikwenta, który do nas podszedł i że ten koleś tak naprawdę jest złodziejem. I kiedy mówisz mu, że tak, możesz sobie wziąć ze stołu coś tam z mojego jedzenia, to on sięga, ale tak naprawdę zamiast wziąć dla siebie coś do jedzenia, zabiera na przykład twój portfel albo twój telefon, który leży na stole. I to były właśnie takie trzy sytuacje, które nam się przydarzyły, ale oprócz tego słyszałam też o wielu innych sytuacjach, które przydarzyły się naszym znajomym.
I całkowicie straciłam po prostu wiarę w tych ludzi. Całkowicie przestałam im ufać. Na pewno są wśród nich jakieś uczciwe osoby, które naprawdę potrzebują pomocy, ale niestety moje zaufanie zostało na tyle nadszarpnięte, że nie mam ochoty bawić się w jakiegoś detektywa i nie wiem, dochodzić, kto jest uczciwy, a kto nie, i całkowicie przestałam po prostu wspierać żebrzących na ulicy ludzi. Tym bardziej, że po dłuższym czasie ich zachowanie, bardziej niż współczucie, budzi po prostu niesmak i wkurzenie i być może brzmi okrutnie, kiedy to mówię, ale też byłam świadkiem już takich historii. Po pierwsze, jeżeli ktoś do Was podchodzi i prosi o jałmużnę, a Wy mu odmówicie, to często możecie zostać wyzwani, albo dany żebrak ze złością rzuca swoim kubeczkiem, do którego zbiera pieniądze, o ziemię i klnie. Jakby kompletnie jakieś zero wdzięczności, tak jakby to był mój obowiązek, żeby mu pomóc. A jeżeli tego nie robię, to zasługuję na jakieś wyzwanie i no nie wiem, jakieś dziwne, agresywne z jego strony reakcje. Poza tym ci żebracy są niesamowicie upierdliwi. Zdarza mi się często, że wychodzę na przykład tylko na spacer z psem i nie mam nawet ze sobą pieniędzy, nawet gdybym chciała komuś dać, mam tylko w kieszeni klucz od mieszkania. I taki żebrak lub żebraczka potrafi do ciebie podejść po prostu i zacząć ci nawijać o swojej sytuacji życiowej i nawet kiedy mówię: proszę pani, nie mam ze sobą pieniędzy, mam ze sobą tylko klucz od mieszkania, wyszłam tylko na spacer z psem, nawet gdybym chciała, nic dla pani nie mam. To ona i tak się nie odczepi, może tam dziesiątki metrów za tobą iść i cały czas jazgotać ci do ucha. I właściwie w takiej sytuacji zamiast czuć współczucie do tej osoby, ja po prostu czuję ogromną irytację, wkurzenie i mam po prostu dość spotykania się z takimi sytuacjami na każdym kroku. Poza tym mieszkamy blisko kościoła, gdzie wiadomo, co tydzień są uroczystości ślubne. No i dla mnie komedią po prostu jest fakt, że kiedy wychodzi świeżo zaślubiona para młoda, nie może sobie w spokoju, nie wiem, zrobić zdjęcia ślubnego albo przyjąć życzeń od swoich gości, ponieważ zaraz jest oblegana przez jakiegoś żebraka, który wciska po prostu w twarz parze młodej ten swój kubeczek i tam im nadaje, i krzyczy, i błaga, i lamentuje. Dla mnie to już jest po prostu zwykłe prostactwo, brak jakiejkolwiek kultury, żeby parze młodej, która cieszy się być może najszczęśliwszym dniem w swoim życiu, po prostu wyskakiwać w takim momencie, kiedy oni na przykład przyjmują życzenia od swoich gości ślubnych. Najsmutniejsze jest to, że w gronie tych osób zapewne jest ktoś, kto autentycznie jest dobrym człowiekiem, jest po prostu potrzebujący w jakiejś trudnej życiowej sytuacji, ale niestety wśród tych wszystkich oszustów, złodziei i natarczywców ja osobiście całkowicie straciłam jakąś wrażliwość na widok człowieka, który siedzi na ulicy i prosi o pieniądze. Trzecią rzeczą, która bardzo uprzykrzała mi życie w Hiszpanii, kiedy jeszcze Chodziłam do szkoły. Był czas siesty. Jak część z Was zapewne wie, w Hiszpanii od godziny 14 do godziny 17, 17:30 większość lokali jest zamknięta. Otwarte są tylko restauracje oraz jakieś większe sieciówkowe supermarkety. Jeżeli jednak pomiędzy godziną 14 a 17 potrzebujecie, nie wiem, nawet wyjść do apteki po coś pilnie, no to macie problem. I powiem Wam, że apteki 24-godzinne, przynajmniej w naszej okolicy, wcale nie są tak często spotykane. Do najbliższej 24-godzinnej apteki mamy około pół godziny drogi, więc w jakimś nagłym wypadku, no to wcale nie byłaby taka szybka akcja, tak godzinę w dwie strony. To, co najbardziej mnie jednak wkurzało, to fakt, że kiedy kończyłam zajęcia, bo zawsze miałam zajęcia na poranną zmianę i byłam w szkole, nie wiem, od 7:30, od 8:00 do jakiejś właśnie 14:00. I ponieważ uczyłam się na uczelni artystycznej, to logiczne było, że musiałam w domu dużo czy rysować, malować, coś tam kleić. I właściwie każdego dnia w szkole miałam zadaną jakąś nową pracę domową, która wymagała ode mnie zakupienia jakichś nowych artykułów artystycznych, których no nie mogłam mieć na zapas przygotowanych, bo nigdy nie wiedziałam, czy nagle okaże się, że mamy malować takimi farbami, czy takimi, czy nagle będę potrzebować jakiegoś specjalnego koloru albo rodzaju kartek. I niesamowicie działało mi na nerwy, kiedy właśnie kończyłam te zajęcia o godzinie 14 i wracając do domu mijałam 3 sklepy papiernicze i żaden z nich nie był otwarty i serce mi się krajało, że będę musiała wrócić do domu, poczekać do godziny 17:30, dopiero wtedy pójść do sklepu, kupić co potrzebuję, wrócić do domu i zacznę odrabiać swoje lekcje do godziny 18 i będę siedziała do wieczora i po prostu to dłubała, kiedy mogłabym po prostu załatwić sprawę wracając do domu i do tej godziny 18 mieć już wszystko zrobione. I to właśnie niesamowicie działało mi na nerwy, ponieważ no, jeżeli chodzi o pracę pod komputerem, to siedzenie pod komputerem do wieczora nie stanowi dla mnie problemu, jednak jeżeli chodzi o takie prace manualne, jakiś rysunek, to zdecydowanie wolę robić to w świetle dziennym. I 2 lata temu, pamiętam, każdego dnia przeklinałam tą siestę. Jednak oczywiście nie tyczy się to tylko sklepów plastycznych, wszelakich, jeżeli, nie wiem, będziecie chcieli pójść czy do fryzjera, czy na jakieś zakupy odzieżowe, czy do banku. Bank to w ogóle jest komedia, ponieważ w Hiszpanii banki po sieście już się nie otwierają. Banki są otwarte tylko do godziny 14 i są otwarte tylko od poniedziałku do piątku. Poniedziałek, piątek do 14, więc jeżeli masz do załatwienia jakąś sprawę w banku, a uczysz się bądź pracujesz od poniedziałku do piątku, no to właściwie jest Twój problem, jak sobie zorganizujesz czas, żeby do tego banku pójść. Musisz albo wziąć wolne, albo ominąć zajęcia. I dla mnie to jest jakaś komedia, że banki nie są ani otwarte w sobotę, ani nie są otwarte po sieście. Czwartą rzeczą, która nie podoba mi się w Hiszpanii, jest to, jak niesamowicie niski jest tutaj poziom języka angielskiego. Jeżeli ktoś z Was myśli o wyjeździe na wakacje do Hiszpanii, do jakiegoś mniejszego miasta niż Barcelona czy Madryt, albo myślicie sobie może nawet o wyjeździe w celach zarobkowych do Hiszpanii i myślicie, że wystarczy Wam tylko znajomość języka angielskiego, no to niestety możecie się niemiło zdziwić. Na pewno są jakieś osoby, które mają jakieś inne doświadczenia i język angielski być może im tutaj wystarczał, jednak w bardzo wielu miejscach tutaj po tym angielsku się nie dogadacie. Wydaje mi się, że głównym problemem jest to, że tutaj ludzie zdecydowanie wolą się uczyć albo jakichś hiszpańskich dialektów, czy to katalońskiego, walencyjskiego, albo języka włoskiego, a do angielskiego mają taki trochę zlewczy stosunek. I zabawnym jest to, że jeżeli jakiś Hiszpan sobie załóżmy wpisze w CV język angielski zaawansowany, to ma na myśli, że ma angielski na poziomie B1. Tak, bardzo mnie to bawi, że w Hiszpanii angielski na poziomie B1 uchodzi za poziom zaawansowany. Kiedy w moim odczuciu poziom B1 to jest naprawdę jakaś taka podstawa. Tutaj jednak jest inaczej, właśnie jeżeli ktoś uczy się na uniwersytecie i chce otrzymać dyplom, to aby otrzymać ten dyplom, musi właśnie zdać egzamin z języka angielskiego na poziomie co najmniej B1 i uwierzcie mi, że dla wielu studentów ten egzamin z języka angielskiego spędza sen z powiek, strasznie się przed nim denerwują i strasznie się martwią, że w ogóle go nie zdadzą. Wydaje mi się, że są pewne braki być może z tym, jak ten język angielski jest nauczany, bo kiedy chodziłam do szkoły, to właśnie któregoś dnia zaczepiła mnie jedna kobieta i zaczęła mówić do mnie po angielsku, no i tak sobie myślę, no okej, w sumie fajnie, mówi po angielsku, może jakoś tam nie najlepiej, taki trochę to był spanglish, bym powiedziała, ale stara się, jest spoko, tak sobie rozmawiamy, ale myślałam sobie, że no super, i tak mówi lepiej niż przeciętna Hiszpanka. Po czym podchodzi do mnie koleżanka z grupy i mówi, o, spotkałaś Anę. Mówię, no tak, spotkałam Anę. I co, pewnie rozmawiałyście po angielsku? Mówię, że no tak, no trochę po angielsku, trochę po hiszpańsku, bo nie zawsze mogłyśmy się zrozumieć. A ona wtedy na to mi odpowiada, no tak, bo wiesz, Anna u nas uczy angielskiego, mogłaś jej do końca nie zrozumieć w niektórych momentach, bo ona właśnie wróciła z Londynu i ma taki brytyjski akcent. I mi wtedy po prostu wszystko opadło, ręce mi opadły, bo nie mogłam uwierzyć, że ktoś, kto ma taki poziom języka angielskiego, wykłada na uczelni wyższej. To tak jakby, wiecie, u nas do studentów przyszedł ktoś i powiedział: Hi dear students, I am your teacher, I just came back from London. No przecież to by była komedia, zaraz posypałyby się podania do dziekana o zmianę nauczyciela i byłaby afera, że w ogóle co to ma być, że ktoś taki ma kogoś nauczać. No i wtedy trochę zrozumiałam sytuację tych ludzi, bo pomyślałam sobie, że skoro uczy ich języka ktoś, kto no, sam nie jest w tej dziedzinie idealny, no to trudno, żeby ich poziom był nie wiadomo jak wysoki. Kolejnym problemem, jeśli chodzi o język, jest fakt, że Hiszpanie wszystko dubbingują. Dubbingują amerykańskie seriale, dubbingują wszystkie filmy. Dla mnie to jest często bardzo zabawne, kiedy wiecie, oglądacie sobie Suitsów, akcja rozgrywa się w Stanach Zjednoczonych, Bohaterowie podają sobie jakieś stawki w dolarach, a naparzają po hiszpańsku. A już kompletną komedią dla mnie jest to, że Hiszpanie nawet tłumaczą niektóre nazwiska na hiszpański, na przykład Jon Snow z Gry o Tron to nie jest w Hiszpanii Jon Snow, tylko Jon Nieve. Zresztą wydaje mi się to trochę słabym posunięciem, bo już nawet jeśli nie chodzi o język, ja czy oglądam coś po angielsku, czy oglądam coś po francusku, czy po japońsku, to za każdym razem chciałabym obejrzeć jednak dzieło w oryginale, a nie z jakimś tam dubbingiem, bo wydaje mi się, że jeżeli oglądamy coś z dubbingiem lub z lektorem, to trochę zatracamy ten taki oryginalny przekaz, jaki to miało nieść, oryginalne jakieś emocje i klimat. I właśnie jakiś czas temu Paweł pytał swoich znajomych, którzy byli w kinie i zdecydowali się na film z dubbingiem, pytał ich, czemu nie poszliście na ten film z napisami, bo widziałam, że była opcja z napisami. A, bo baliśmy się, że czegoś nie zrozumiemy. No, ale czego nie zrozumiecie? Przecież napisy, tak? A ja moglibyśmy nie zdążyć czegoś przeczytać, albo moglibyśmy czegoś nie zrozumieć. To jest takie chyba trochę błędne koło, bo wydaje mi się, że tak łatwo jest się wielu osobom nauczyć języka angielskiego dzięki właśnie temu kontaktowi z kulturą, dzięki anglojęzycznym piosenkom, filmom, serialom. To ta wiedza po prostu sama wchodzi do głowy, a jeżeli ktoś właśnie nie ogląda nic w oryginale, tylko z dubbingiem, bo twierdzi, że nie umie angielskiego, to jednocześnie nie oglądając nic w oryginale się tego angielskiego nie uczy, tym bardziej i to jest takie właśnie błędne koło. No więc już może nie będę się więcej rozgadywać, w każdym razie tak, angielski w Hiszpanii to jest problem. I piątą rzeczą, której nie cierpię po prostu w Hiszpanii, jest hiszpańska kuchnia. W moim odczuciu kuchnia hiszpańska jest jedną z najgorszych, jakie miałam okazję spróbować. Po pierwsze przeraża mnie oczywiście ilość mięsa, jaka jest wszędzie dookoła. To, że gdzie się nie zajdzie, to leży ta noga i ludzie kroją sobie prosto z tej nogi te chamony. Więc oczywiście jako weganka na dzień dobry jestem odrzucona przez natłok tego mięsa, ale nawet jeżeli mówimy o daniach roślinnych, to niestety też nie jest za dobrze. Kuchnia hiszpańska jest bardzo tłusta, jedzą bardzo dużo smażonych rzeczy, jednak smażone jedzenie też potrafi być dobre, ale niestety nie tutaj, ponieważ w moim odczuciu hiszpańskie jedzenie jest takie jakieś trochę na wpół bez smaku, nie ma żadnych jakichś wyrazistych tutaj aromatów, jakichś mocnych przypraw. Ja nie jestem fanką takiego, no, nijakiego jedzenia, lubię jednak, jeżeli coś jest jakoś bardziej przyprawione albo pikantne. I jakoś tak mi przykro, że Hiszpanie w swojej tradycyjnej kuchni w ogóle nie wykorzystują tego bogactwa właśnie roślin, owoców, jakie tutaj mają, jakie zawdzięczają klimatowi. Owoce to w ogóle tutaj zjada się w dziwny sposób, ponieważ owoce je się po posiłku, co jest no zabójstwem. Najpierw ktoś się Naje ryżu z mięsem, a potem na to zarzuci owoce. I te owoce mu później fermentują w żołądku, bo zalegają nad tą całą masą jedzenia, które wcześniej zjadł. Hiszpanie też w ogóle nie jedzą śniadań, co jest dla mnie i dla pewnie wielu z Was najważniejszym posiłkiem w ciągu dnia. Bardzo wiele osób tutaj na śniadanie tylko wypija kawkę albo wypija soczek pomarańczowy, zjada jakąś słodką bułkę i tyle. A już kompletnym zabójstwem jest jedzenie późnych, bardzo sytych obiadów, kolacji, więc no hiszpańska zarówno kuchnia, jak i same takie obyczaje, jeżeli chodzi o jedzenie, to kompletnie nie jest moja bajka. I to było właśnie tych 5 niezafajnych rzeczy w Hiszpanii, którymi chciałam się z Wami podzielić. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie proszę łapkę w górę. I zapraszam Was jak zawsze na mojego Instagrama i Snapchata. I dziękuję bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa! Hej, to Juszes.